Poniedziałek, poniedziałek, dzień dobry moi mili, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Irek i komentarz polityczny dla ciebie już wchodzi właśnie na TikToka i na YouTube'a oczywiście, bo tam też gdyby TikTok nagle się znów na mnie obraził i powiedział haha, twoje komentarze, komentatorze to są w ogóle jakieś odklejone, naruszają nasze standardy, no to pamiętajcie, że zawsze możesz wejść na komentator polityczny i na YouTubie zasubskrybować kanał i te same filmiki tam znajdziesz. Czasem to ułatwia sprawę, bo można sobie właśnie zobaczyć na telewizorze, a nie tylko na smartfonie, tam gdzie aplikacja TikTokowa jest. No ale już do brzegu, żeby się nie rozgadywać, bo zawsze te dziesięć minut jest przekraczane i potem trzysta wyświetleń, trzysta pięćdziesiąt, jak ktoś nie ripostuje, no to potem słabo z oglądalnością tych filmików jest, no ale trudno. Ja tego nie robię po jakieś tam zarobki TikTokowe, tylko dla idei. Moi drodzy, dla idei chcę poruszyć trzy tematy, które były w weekend, tak, bo w weekend jak zawsze się dużo dzieje, a potem w poniedziałek jak patrzę, co się odwaliło w Polandii, no to naprawdę planeta płonie, jak mówi Rafał Trzaskowski. Więc moi drodzy, tak, planeta płonie to jest poważna sprawa, poważna sprawa, ponieważ przyszły do Polski mrozy, jakie znam ja z czasów swojego dzieciństwa i moi rodzice to dla nich była codzienność, a dziadkowie to w ogóle nie wiem, czy w ogóle <laughs> kurtkę zakładali, o tak powiem. Także wyobraźcie sobie, jak słaby jest dzisiaj świat i pokolenie, każde kolejne jest słabsze od swoich poprzedników, że przy takich mrozach, jakie są, które są dla nas poważne, ale nasi dziadkowie to nie wiem, czy by na bosaka nie chodzili. Więc okej, dobrze, do brzegu. Słuchajcie, minus dwadzieścia siedem, minus trzydzieści chyba nie przebiło, ale minus dwadzieścia siedem był chyba najzimniejszy punkt pomiarowy ostatniej doby i jeszcze te mrozy z dwa dni potrwają. I nie chcę oczywiście tutaj krytykować i bić w tych, którzy dali się nabrać na dotacje, bo dotacje na pompy ciepła są całkowicie fajną sprawą, pod warunkiem, że nie przyjdzie minus dwadzieścia stopni. No mówiąc krótko, tak? Jak raz na pięć lat przyjdzie, no to pompiarze dosyć mają problem. Natomiast co jest bardzo niebezpieczne, że kiedy ty bądź ja, bo ktokolwiek z nas pokusi się na te dotacje, to musiał trwale usunąć inne źródła ciepła. Inne źródła ciepła, czyli właśnie kominek, kozę, stary piec, trwale usunąć i udokumentować właśnie to, że te źródło ciepła będzie nieczynne. Wtedy przysługiwała ci ta wielka dotacja, wszyscy się zrzucali, żebyś miał super pompę ciepła, która zamarzła. No i to jest duży problem, duży problem, ponieważ system, państwowy system wymusza właśnie to, do czego namawia cię poradnik bezpieczeństwa. Haha, tak, dostałem, moi mili, proszę bardzo, poradnik bezpieczeństwa, nie wiem, czy go widać, o tutaj go widać, tak, poradnik bezpieczeństwa mam, dostałem od pana Kierwińskiego, pana Kosiniaka i pana Kamysza. I teraz posłuchajcie, poradnik bezpieczeństwa <laughs> namawia cię do tego, żebyś zaopatrzył się w inne <laughs> bezprądowe źródło <laughs> ogrzewania swojego domu. To jest śmieszne i straszne, ponieważ z jednej strony system wymuszał likwidację innych źródeł, tych takich niedobrych, nieekologicznych absolutnie, a z drugiej strony jak przychodzi sytuacja kryzysowa, właśnie taka awaryjna, taka właśnie jak widzimy na Ukrainie dziś, kiedy naprawdę Ukraina ma jeszcze większe mrozy, wyobraź to sobie Polaku, Brauniaku, ma jeszcze większe mrozy niż w Polsce i zbrodnicza Rosja morduje ich, odcinając im właśnie infrastrukturę krytyczną, czyli właśnie prąd, wodę, gaz. No i wyobraź sobie, jak przeżyć w takiej sytuacji. I tutaj w tym poradniku bezpieczeństwa można się z niego naigrywać albo nie, ale akurat tutaj napisali dobrze, tak, pa, powinieneś mieć właśnie drugie, niezależne od prądu źródło zasilania. No i pompiarze mają problem, bo muszą chyba pięć lat odczekać. Jak odczekacie pompiarze pięć lat, to od razu sobie te kominy tam odetkajcie i zwykłą kozę, kominek, proszę bardzo, nie na prąd, nie na pelet, bo prąd jest potrzebny i do gazu, czym mało kto wie, ale mówiłem o tym, i te kominki peletowe też są potrzebne, prąd jest. Tak, tam jest bardzo silny system nadmuchu po prostu i ten wentylator po prostu peletowy ciągle tam, wiecie, ten dowala te powietrze, więc generalnie tam też to nie jest dobre awaryjne, ma być bezprądowe, zgodnie z poradnikiem bezpieczeństwa. Zwykła koza, zwykły kominek, zwykły piecyk duński, bardzo ładne są, poszukajcie. Pięć lat wam mije, mija, jesteście zwolnieni właśnie z tej okresu karencji i pompiarze, myślcie o tym, ponieważ takie mrozy, zgodnie z tym, co do mnie tutaj wróbelki ćwiekają, jakieś tam wiry polarne się roz tam rozpaciorkowały na dwie części, takie zimy i te prądy morskie, oceaniczne w ogóle, to w ogóle podobno jakiś dramat idzie na wschodnią Europę. Takie mrozy mogą być co roku. Pamiętajcie, tak jak za naszych dziadków, tak jak za naszych rodziców, tak jak ja pamiętam, że odwoływano właśnie w mojej podstawówce, odwoływano lekcje, takie mrozy mogą być co roku. Więc pompiarze, mija wam pięć lat, jesteście zwolnieni z dotacji, proszę kupować, kupować i, i instalować, bo to nie ma na co czekać. W lecie jest na to najlepszy czas. I powiem wam jeszcze, dlaczego jest to ważne, ponieważ ja nie wiem, dlaczego lewacy mają takie zaćmienie umysłu, ale chcę wam przypomnieć o podstawowej piramidzie potrzeb Masłowa. I ta piramida potrzeb mówi, że potrzeby fizjologiczne, czyli potrzeba również ciepła, jest dla ciebie najważniejsza. Żadna inna się nie liczy. Więc moi drodzy, jeżeli będziesz miał w mieszkaniu, w domu ciepło, to będziesz myślał o innych dalszych potrzebach swoich, aby je zaspokoić. Natomiast jeżeli będziesz tak zniszczony, jak na Ukrainie Rosja bandycko morduje ludzi, cywilów, odcinając całe miasta od energii elektrycznej, od gazu, od prądu, od wody, no to jest to po prostu zbrodnia. Zbrodnia przeciwko ludzkości, co Rosja wyczynia z Ukrainą przy tam minus trzydziestu zimą.
Dobrze, to był pierwszy temat. Pamiętajcie o tym, poradnik bezpieczeństwa zawiera wiele głupot, ale akurat ta rzecz jest ważna. Montuj niezależne od prądu źródła ogrzewania. Okej. Drugi temat, równie ważny. Tak, Kaśka Pełczyńska-Nałęcz została szefową Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i moi drodzy, niezależnie czy ich lubimy, czy nie lubimy, albo czy lubimy bardziej, albo nie lubimy mniej, to jest to lepszy wybór niż Paulina Siemens-Klęska. Tak trzeba jasno powiedzieć. Udało się Hołowni dopiąć swego. Udało się, żeby Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, nielubiana przez Tuska, i to też trzeba poczytać jej za plus, że jak ktoś jest nielubiany przez Tuska, no to już u prawicy ma co najmniej pięć punktów więcej niż Paulina Siemens-Klęska. Pamiętajcie o tym. Więc udało się, jest lepiej. Z dwóch złych rozwiązań to jest mniej złe. To trzeba sobie jasno powiedzieć. No i teraz zobaczymy, czy pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zrobi czystkę w swojej partii. Patrząc na grę o tron, to powinna od razu wszystkich tam jakby Siemensowo-klęskowych wyciąć, mówiąc krótko, bo będą jej bruździć, będą jej robić kłody pod nogi. Zobaczymy, czy ta partia się podniesie. Być może nie podniesie się, być może się rozwali. Zobaczymy, jaki będzie dalszy los tej koalicji trzynastego grudnia, bo na włosku trzydziestu jeden posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt koalicja Donaldinia Tuskaszenki właśnie wisi. I zostały dokonane wybory właśnie na Kaśkę. A Kaśka jest twardą babką, niezależnie czy ją lubimy, czy ją nie lubimy. Ona chce być wicepremierką. Jej to zostało obiecane. Jeżeli Tusk jej tego nie da, całkiem możliwe, że koalicja właśnie się rozwali i na to liczymy, żeby nie trzeba było czekać do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, żeby ta patologia, to bezprawie, to jakby ten efekt mrożący, który zrobił Tusk, Budka i wszyscy kierwińscy tam w policjach, w służbach, w spółkach Skarbu Państwa, żeby to się jak najszybciej zakończyło, ponieważ budżet jest w dramatycznym stanie i też musicie o tym wiedzieć po prostu, że budżet na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, to co się dzieje w Funduszu Sprawiedliwości, to jest dramat. Oni nie wypłacają nic ludziom, którzy są naprawdę w potrzebie. Dlaczego? Bo zrobili efekt mrożący. Bo urzędnicy dziś z Ministerstwa Sprawiedliwości musieliby zrobić dokładnie to samo, co pani Karolina, pan Romanowski, pan Ziobro, ta druga pani Danuta bodajże. Ci oskarżeni dzisiaj, co tam ich ciągają. I ci urzędnicy Tuskowi tak sobie patrzą, o ja pierdzielę, o ja pierdzielę. Jak ja coś podpiszę, to mnie też będą po sądach ciągać. To to nie, to lepiej niech to robi firma zewnętrzna za dwa miliony złotych.
Efekt mrożący Tuska. Ja o tym mówiłem rok temu. To jest przerażające, co się dzieje w spółkach Skarbu Państwa, we wszystkich resortach, we wszystkich funduszach. Ludzie boją się, że to, co zrobił Tusk z pisiorami, a w dodatku całkowicie niesłusznie, bo oni zrobili wszystko na podstawie i w granicach prawa, ale to, co zrobił Tusk z pisiorami, mając przejętą swoją własną prokuraturę, która oczywiście ich tam ściga, łapie tego Rachonia biegnącego za samochodem, stawia akty oskarżenia. Ostatecznie ci ludzie trafiają do sądu. Najprawdopodobniej za dwa lata oni wszyscy będą niewinni. Ale taki urzędnik tuskowy w urzędzie sobie patrzy, o ja pierdzielę, mam cztery lata ciągania po sądach, zanim mnie uniewinnią. No i nie robi nic. I dwa miliony firma zewnętrzna musi robić to, co za złego Ziobry robili sami urzędnicy. No taka jest, tak jest patologia po prostu. Patologia w Polandii Donaldinia Tuskaszenki. I trzeci temacik. Trzeci temacik, moi drodzy, to jest, to jest partyjka szurów niebezpiecznych ludzi, czyli partia Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Miała swój zjazd, miała swój kongres, King's się nazywało. No i słuchajcie, to, co, jakie brednie wygadywał pan Pitoń, to jakie brednie wygadywali na tym kongresie, no nikt normalny, żaden normalny człowiek ich nie, po, nie popiera. Naprawdę. Ludzie, zacznijcie czytać. Jeżeli jesteście choć odrobinę rozsądni w tym, co się dzieje na świecie, nie możecie popierać debili. Po prostu nie możecie popierać debili. O debilu to prezydent tam został obrażony i się jest legalne to określenie, więc naprawdę mówię wam, nie wolno wam popierać ludzi głupich, szurów, niebezpiecznych, mówiąc krótko debili. Nie wolno wam popierać wyjścia Polski z Unii Europejskiej, nie wolno wam popierać wyjścia Polski z NATO, nie wolno wam popierać ruskiego miru pana Pitonia, nie wolno wam popierać likwidacji alimentów pana Pitonia. To wszystko padło na tym kongresie. Moi mili, to nie są żarty, jeżeli prawica w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku straci cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent głosów. To nie są żarty. To jest poważna sprawa. Jest głośno o tym, co się stało w dwudziestym trzecim roku. Ja też o tym mówiłem. Kto był na live'ie, to słyszał. Istniała taka partyjka Polska jest najważniejsza w dwudziestym trzecim roku i przez nią Tusk rządzi. Sprawdźcie sobie na stronach P K W, ile głosów odebrały dwie partyjki prawicowe właśnie PiSowi. Przez to Tusk rządzi dziś. I jeżeli przez brauniaków, przez ludzi nieodpowiedzialnych, przez ludzi, którzy mają jakiegoś zaburzenia myślowo-intelektualne, bo wszystko, co tam naprawdę padło, te filmiki będą latać. Wszystko, co padło na tym kongresie King's, to jest aberracja umysłowa. Tam nie było ani jednej rozsądnej rzeczy. Ani jednej. To są same szury antyszczepionkowscy, antyukraińscy, antyżydowscy. Ci ludzie sieją nienawiść, gdziekolwiek pójdą, tam nie było ani jednej rozsądnej rzeczy. Ani jednej. Były za to same głupoty. Poczytacie dzisiaj o tym i w Wirtualnej Polsce, i być może na innych portalach, ponieważ dziennikarze, jak to dziennikarze, poszli, nagrali, zrobili setki, zrobili notatki. Dziś pojawią się artykuły o tych głupotach, jakie tam Braun i jemu podobni wygadują i namawiają ludzi. Nikt normalny nie popiera Grzegorza Brauna. Można nie lubić PiSu, można nie lubić Mentzena, można nie lubić Bosaka, ale nikt normalny nie popiera Grzegorza Brauna. Moi drodzy, ostatnie ogłoszenie parafialne jest takie, że we wtorek live'a nie będzie, będzie za to najprawdopodobniej w środę. W środę, więc wyjątkowo w tym tygodniu ze względu na własne sprawy rodzinne przekładam live'a z wtorku na środę. Środa osiemnasta trzydzieści, live na TikToku. Będziemy szukać rozwiązań na nieustanne ograniczenia TikToka. Postaram się nie pić na wizji z mojego kubeczka. Postaram się również zmienić tło na jakieś TikTokowe, słuchajcie, więc będzie słabiej, ale cóż na to mogę poradzić. Spróbujemy. Spróbujemy. Natomiast yy, no, muszę poszukać jakiegoś rozwiązania i takie rozwiązanie już mi się klaruje. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli TikTok będzie nas ciągle ograniczał, ciągle będzie nakładał ograniczenia na transmisję live, no to przeniesiemy się i już nawet wiem gdzie. Ale generalnie TikTok ma kilka jeszcze ostatnich szans. No być może jest to kwestia właśnie picia kawy, kawy na wizji, co jest podobno forbidden, to jest podobno zakazane i nie wolno tego robić. Nie wiedziałem o tym, bardzo się za to kajam, więc nie będę pił kawy na wizji i również być może jakieś tła, które widzicie też za mną, które są całkowicie darmowe i do pobrania z różnych serwisów wygenerowane przez A I, też są być może zakazane. Zobaczymy. Środa, osiemnasta trzydzieści, będziemy próbować. Zapraszam Cię już teraz. Porozmawiamy sobie o tematach politycznych. A jeżeli podoba Ci się ten film, to zapisz, polub i udostępnij, czyli repost po TikTokowemu. Zrób to, ponieważ TikTok jakoś mnie nie bardzo ceni. Do zobaczenia jutro w krótkim porannym filmiku. Trzymajcie się, cześć.